Cześć, witam w przeglądzie map do Farming Simulator 22. Nareszcie, nareszcie, nareszcie możemy rozpocząć tą serię z racji tego, że pierwsza mapa do Farming Simulator 22 ukazała się na ModHubie. Tą mapą jest No Mans Land. No Mans Land, bardzo dobrze mi znana mapa z 19. Autorem tej mapy jest ALiEN JiM. Mapa nie waży dużo, bo tylko 60 MB, a dlaczego? To zaraz wam wytłumaczę. No i jest dostępna na PC i Mac. Tak więc co autor napisał o tej mapie? Czym jest No Mans Land? No Mans Land. Pomiędzy granicami Francji i Hiszpanii leży ogromna pustka znana jako No Mans Land, czyli ziemia niczyja, gdzie ziemia od lat leży nietknięta ludzkimi rękami. Czy masz to, czego potrzeba, aby przekształcić tą dzicz w zwykłą farmę lub świetnie prosperujące imperium rolnicze lub leśne? Pyta się autor. Dodatkowo dodaje. Nie masz sąsiadów, którzy zatrzymaliby cię w rozwoju lub obarczyli kontraktami na pracę w terenie. Jest tylko jedna droga dojazdowa i jedna droga wyjazdowa, więc nie ma potrzeby transportu towarów. Wszystko jest w twoich zdolnych rękach. Czy masz to, czego potrzeba, aby przetrwać? Czy poddasz się i wrócisz do miasta? Kolejne pytanie ze strony autora. Istnieją opcje usuwania wszystkich drzew i skał na mapie. Mam nadzieję, że te opcje się Ci spodobają. Uwaga, pakiet do umieszczania na No Mans Land będzie dostępny tak szybko, jak to możliwe, czyli pakiet budynków i tak dalej, i tak dalej. Ich było dosyć dużo, jeżeli chodzi o 19. Jeżeli zdecydujecie się na karierę, to rozpoczniecie w tym miejscu. Jest to jedyne miejsce, gdzie jest trochę więcej cywilizacji. Droga za płotem, auta jeżdżą, ale tam nie możemy wejść. Natomiast tutaj mamy wszystkie punkty skupu. Czyli tutaj mamy punkt skupu materiałów sypkich, tutaj różne palety będziemy może mogli sprzedawać. Tutaj możemy kupować sypkie różne rzeczy typu, nie wiem, nawóz, nasiona i tak dalej, i tak dalej. Zboża również, pasze i tak dalej. Tutaj można kupować. No i dodatkowo mamy sklep, warsztat, stację benzynową. Tutaj jest, tak, jest tutaj stacja benzynowa. No i mamy jeszcze dealera. I to wszystko na tej mapie. Cała cywilizacja kończy się w tym momencie. I to jest właśnie tego typu mapa, którą niektórzy mówią, że jest idealną mapą, ponieważ nic na tej mapie poza jeszcze gospodarstwem nie ma. Możecie sobie stworzyć właśnie od podstaw, a niektórzy wręcz narzekają, że jak to na mapie nic nie ma.
I to nie jest fajna mapa. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o zwolenników, no to mamy właśnie takie dwa typy podejścia. Dobra, zobaczcie, jeżeli wejdziecie sobie do tego pick-upa, który jest maszyną startową, no to jeżeli zobaczycie, ona jest używana 2346 godzin, no i w połowie sprawna. W połowie sprawna, bo chciałem powiedzieć w pełni sprawna, ale się zorientowałem, że w połowie sprawna i ledwie co zatankowana, czyli nie ma tutaj łatwo. Dobra, przejdziemy się od razu do gospodarstwa. No i tutaj widzicie, jakim sprzętem dysponujemy na sam start. Czyli mamy sztejera, mamy kultywator, mamy mały pług, mamy przyczepę, mamy kombajn, o dziwo, z headerem i siewnik. I to generalnie jest wszystko. Wszystko mamy na samym starcie. Jeżeli sobie popatrzymy tutaj, no to się okaże, że ten cały sprzęt jest używany i to mocno używany, a ich wartość jest niewysoka, tak więc jeżeli sprzedacie nawet ten sprzęt, to dużych pieniędzy nie zarobicie. Tak więc chyba nawet nie ma sensu, żeby go sprzedawać, chociaż kombajn należałoby wyremontować, co nie, żeby w ogóle coś mucił. A więc tutaj ciężko będzie na samym starcie. Jest tylko 100 tysięcy na starcie, to już w ogóle nie jest fajne. No jak mówię, wszystkie sprzęty brudne, uszkodzone i z długim przebiegiem, naprawdę kosmicznym. Co tu jeszcze możemy znaleźć? Oczywiście znajdziemy domek, w którym będziemy mieszkali. Domek, no dobra. Domek, w którym jest światło. No, światło jest, dobra, działa. Mamy telewizor jakiś stary, radio, czy co to jest? Nawet nie wiem, co to jest. To chyba jest grzejnik taki elektryczny. Ale nie wiem, czy to jest w ogóle elektryka dociągnięta? Raczej nie. <laughs> Dobra, to światło też nie, chyba wireless jest przesyłane. Widzicie, kuchnia tak wygląda. Ciekawe, czy tutaj są znajdźki. Czy tutaj są znajdźki? Nie wiem, poszukamy, może coś takiego znajdziemy tutaj. Może znajdźki są. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? W tym miejscu możemy się przebrać, z tego co pamiętam. Tak, w tym miejscu możemy się przebrać, a w tym miejscu możemy walnąć w kimono. Dobra, tak więc tutaj wanna <laughs> też używana była i to bardzo dawno temu. Jak tutaj u góry, no tutaj walizki, bo przyjechałem z miasta, jeszcze się nie rozpakowałem, tak więc nie wiem właściwie, czy się rozpakowywać, czy zostać, więc zobaczymy. Taka by była, taki by był tekst, gdybym rozpoczynał tutaj rozgrywkę, bo najprawdopodobniej rozpoczniemy tutaj rozgrywkę. Tak, jest klopik, a więc spoko, elegancko. Wszystko, co jest potrzebne do egzystencji, znajdziecie tutaj na tej mapie, tylko w takiej wersji mocno, mocno uproszczonej. A więc to jest nasze gospodarstwo, płot też jest wliczony w cenę. Do tego mamy tutaj silosy.
Bardzo takie klimatyczne i mamy też garażyk, w którym będziemy naprawiali różne maszyny, no ale widzicie, no wypadałoby tutaj naprawiać cały czas non-stop, bo tutaj wszystko jest dobite, tak więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o wodę, no to wodę zaopatrujemy się w tym oto miejscu, ale najpierw należałoby odkręcić ten kurek. No i wtedy możemy zaopatrywać się tutaj w wodę, no? Dobra, spoko. Co tu jeszcze z budynków mamy? Mamy jeszcze, oprócz tego, co wam pokazałem, chyba jeszcze dwa tylko budynki na mapie. <laughs> Wyobraźcie sobie. I jedną drogę. Czyli tutaj mamy taką wiatę, gdzie możemy przechować siano i inne takie rzeczy. Coś takiego drewnianego. No i tu mamy jedyne pole. W sumie są dwa pola na mapie, ale tutaj jest jedyne pole. Jak widzicie, uschnięte kartoflisko. Tutaj z kamieniami, chwastami, rzeczywiście przeuroczo wygląda. I to generalnie chyba wszystko, jeżeli chodzi o to. Tak, na tej mapie nie ma w ogóle pól, tak więc nie można ich kupować. Kupuje się po prostu całe landy. Tych landów jest 60, proszę bardzo, od 1 do 60 i każdy taki land chyba kosztuje taką samą kwotę, 85 tysięcy? Tak, 85 tysięcy. Więc czasami możecie kupić trochę więcej zalesiony, czasami jakieś głazy, czasami kawałek drogi. A w ogóle to trzeba też kupić. Zresztą to za chwilę będziemy musieli kupić. Już kupię od razu teraz. Dobra, czyli to wszystko. Możecie przetwarzać, przeobrażać tą mapę do woli. Czyli to, o czym mówiłem, dla niektórych ta mapa jest świetna, jedna z najlepszych, jeżeli nie najlepsza. Ponieważ ci, którzy mają wyobraźnię, odpalają sobie tą mapę i tworzą ją od podstaw. Dodatkowo, tak jak wcześniej mówiłem, w przyszłości będą tutaj budynki dodatkowe, które będą w klimacie, tak więc na te budynki poczekamy. Jeżeli chodzi o budynki do tej mapy, to w tym momencie mamy tylko te podstawowe budynki, które wprowadzają się na domek rolnika, czyli mamy to i chyba te budynki też są pododawane, z tego co mi się wydaje. I dodatkowo mamy tak, shopach, no to właśnie to jest to i to dodane, z tego co mi się wydaje, w silosach, tak jak widzicie, silos, dodatek też tutaj rozszerzenie, zbiornik na wodę, no to ten, który mam. Tu jeżeli narzędzia chodzi, to mamy tą wiatę, dom rolnika to już wam pokazywałem. Jeżeli chodzi o produkcję, nie ma, te budynki będą w przyszłości na pewno. Czy są szklarnie jakieś inne? Na razie jeszcze o tych szklarniach i o tych różnych budynkach nic tutaj nie pomyślane, ale mam nadzieję, że one się w przyszłości pokażą tutaj. Tak powinno być. Podejrzewam, że tutaj będzie kilka wersji tej mapy, tak więc, bo tak było w 19, było ich tych wersji map wiele. Jak widzicie, jedna droga, tak jak było w opisie, przez mapę mknie, ale jeżeli sobie tak naprawdę, nie wiem czy widzicie, ale w oddali są zarysowane pewne drogi. To jak jest, to nie wiem czy to widać, chyba wy nie będziecie tego widzieli, ale są drogi zarysowane. To chyba jak się skosi tą trawę. Nie wiem czy to widać. O, tu jest główna droga, natomiast tutaj są dorysowane drogi, które można wykorzystać, a można stworzyć całkowicie nowy układ dróg. Tak jak widzicie, tutaj jest takie rozwidlenie i można się wzorować tą siatką dróg. Najczęściej tak ludzie robią i tak jak mówiłem, pola należy tworzyć samemu. Jakie kształty? Jeżeli będziecie narzekali, że ktoś, autor jakieś dziwne kształty stworzył pól, to stworzycie takie, jakie wam potrzebne są. No więc mapa bardzo, bardzo ciekawa, mnie zainteresowała w 19 i w 22. Mam nadzieję też sobie tutaj pograć i to dużo. Najprawdopodobniej tu będzie prowizorka do Farming Simulator 22, ale o tym to jeszcze zdecydujemy. Dobra, teraz pokażę wam drugie miejsce, które jest tutaj równie ciekawe, ponieważ na tym drugim miejscu jest też gdzieś w tym kierunku będzie też jakaś tam cywilizacja. Jest domek, widzę. Tak jak widzicie, teren jest taki, dużo jest takich terenów leśnych. Generalnie podejrzewam, że tutaj całkiem nieźle będzie można kisząca chyba zarobić, bo tej trawy będzie tutaj dużo. O właśnie, widzicie, tu jest taka dróżka, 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 dróżka. O i coś takiego, są te drogi. No i tutaj zobaczcie, stodoła stoi, jest kolejny budynek, no i drugie gospodarstwo. Tutaj są, to są winogrona. No i to powiedzmy jest drugie pole, ale tego pola nie jesteśmy właścicielem. Dobra, przeskoczymy sobie tutaj, do samochodu, do auta, ponieważ tutaj mamy jeszcze kilka ciekawych rzeczy do pokazania. Kupiłem niedawno ten teren. Czy ja go kupiłem, czy też nie kupiłem? Czy on jest mój? On nie jest podświetlony w ogóle. Zaraz zobaczymy. To co ja kupiłem przez przypadek? Tak mało pieniędzy mam? Już musiałem tutaj kupić, ale nie wiem, czy mi teraz wystarczy. Będę musiał chyba sprzedać ten... Czekajcie, jak to się robi? A, mam! Dobra, bo już zamotałem się. Chciałem wam pokazać jeszcze, jak na tej mapie fajnie się rzeczy można jeszcze usuwać. Jeżeli tutaj podejdziecie sobie na samym początku, macie dwa takie znaki.
gdzie napisane jest tyle, że jeżeli za pomocą pilarki usuniecie tutaj ten słupek, ten znak, no to na mapie znikną wszystkie, czekajcie, drzewa. Tak, wszystkie drzewa. Wtedy, jeżeli zetniemy, usuwamy wszystkie drzewa. Tak więc najpierw muszę kupić tą pilarkę, żeby pokazać wam ten efekt. Gdzie jest pilarka? Pilarka jest tutaj. Kupujemy, pyk, pyk, pyk. No i ścinamy te drzewa. Ścinamy ten znak. No i jak widzicie, wszystkie drzewa znikły. Podobna sytuacja jest z tym znakiem, tyle tylko, że jeżeli usuniemy ten znak, to usuwamy wszystkie kolizje na kamieniach. Tam zobaczcie, są kamienie i one w tym momencie, poczekajcie, pojadę sobie tam pick-upem i zaraz wam pokażę, że w tym momencie tam są, nie można ich przekształcać, one są po prostu jako element tej mapy i nie można ich przekształcać, to jeżeli komukolwiek przeszkadza ten fakt, że tych kamieni nie będzie mógł tutaj przekształcić, no to może je usunąć właśnie w tamtym miejscu. I zobaczcie, tu mamy te kamienie. No i tak nie za bardzo można je usunąć, tutaj pomalować. Bo zaraz spróbujemy, czy to się da tutaj coś zrobić z tym terenem. Niekoniecznie może to być łatwe. Dobra, wyrównajmy to. No i widzicie, nie można tego, ponieważ tu jest ten obiekt stawiony, tak? A więc, żeby to zrobić, no to po prostu udajemy się do tego miejsca, w którym przed chwilą byliśmy. Mamy pilarkę, tyle tylko, że chyba ten teren musi być kupiony. Bo jeżeli go nie kupicie, tego terenu, no to nie można czegoś takiego zrobić. Dobra, ścinam, czekajcie, tutaj trzeba bliżej podejść. Dobra, ściąć. No i teraz te kolizje zostały stamtąd ściągnięte. I te kamienie zostały ściągnięte i można teraz sobie to spokojnie wyedytować, pomalować tak, jak chcecie. Tyle w sumie <laughs> można by powiedzieć o tej mapie. Nie ma tutaj zbyt dużo do mówienia, po prostu ta mapa uruchomi waszą wyobraźnię. I tak jak mówiłem, ta mapa ma takich naprawdę zagorzałych zwolenników, a wręcz z drugiej strony takich naprawdę zagorzałych krytyków, którzy mówią, że no w sumie co to jest? No, ta mapa jest pusta, no bo jak widzicie ona jest teraz pusta, tutaj nic nie ma. Ale tak jak mówiłem, z racji tego, że jest pusta, są tutaj dodatki i one będą dorzucane na pewno w przyszłości, bo tak było w 19, to w związku z tym dla osób, które mają naprawdę wybujałą wyobraźnię, mogą sobie pograć na tej mapce i spróbować takiego trybu survival, kiedy, nie wiem, zaczynacie od zera i coś tutaj próbujecie zrobić, bo ta mapa jest idealna do czegoś takiego. Dobra, będę kończył tą pierwszą prezentację, taka trochę jest trudna do ogarnięcia, bo nie można pokazać tutaj jakichś miast, jakichś budynków, coś takiego, bo prezentacja budynków, pokazałem wam chyba wszystkie budynki na mapie, tak więc chyba już nigdy się nie zdarzy coś takiego, że następna mapa będzie taka, że aż tak dokładnie ją pokażę ze wszystkimi budynkami na tej mapie, bo chyba wszystkie wam pokazałem. Dobra, to pierwsza mapa, która jest dostępna na ModHubie. Mam nadzieję, że taki następny przegląd już wkrótce, ponieważ mam nadzieję, że tych map będzie coraz więcej. Pozdrawiam, Anton.